Kolejne zadanie to jest wyłączanie czynnika przed pierwiastek, czyli odwrotne zadanie do zadania wcześniejszego. Tutaj w jaki sposób włączamy czynnik przed pierwiastek pokażę Wam na dwa sposoby można robić takie wyłączanie. Pierwszy sposób, ten po lewej stronie, jest lepszy dla mniejszych liczb, natomiast ten po prawej z włączaniem, z rozkładem liczby na czynniki jest lepszy dla większych liczb. Że 48 jest taką liczbą pośrednią, ani nie małą, ani nie dużą, no to pokażę Wam na dwa sposoby. Jak będzie taki przykład, że będzie dużo łatwiej tym sposobem po prawej, to Wam pokażę tylko tym jednym, jeżeli będzie dużo łatwiej tym po lewej, to pokażę tylko ten po lewej, a takie liczby pomiędzy, niektóre przykłady pokażę na dwóch sposobach. Więc ten sposób po lewej stronie jest taki, że chcemy rozłożyć, że chcemy z liczby pierwiastek 48 włączyć czynnik przed pierwiastek, czyli liczbę przed pierwiastek chcemy wyciągnąć. To patrzymy, czy ta liczba pod pierwiastkiem dzieli się na taką, z której pierwiastek wyciągniemy, czyli ta liczba się dzieli na 4, na 9, na 16, 25 i tak dalej. Zwróćcie uwagę, że z tych liczb wyciągniemy pierwiastki, wyjdą nam liczby, tak? Że pierwiastek z 4 to 2, z 9 to 3 i tak dalej. I te liczby warto sobie tak zapamiętać po kolei. No i patrzymy, czy 48 na którąś z tych się dzieli. I tylko tu jest ważne, żeby znaleźć możliwie największą, na którą się dzieli 48, no bo dzieli się na 4, ale jak pójdziemy kawałek dalej, no to widzimy, że na 16 też się dzieli, więc zawsze bierzemy to możliwie największą. Więc jeżeli dzieli się 48 na 16, to piszemy to 48 pod pierwiastkiem jako właśnie iloczyn z tą szesnastką, czyli jako 16 razy 3. I jeżeli teraz tak zapisaliśmy, to zawsze jest tak, jeżeli zrobimy tym sposobem, że z jednej z tych liczb pod pierwiastkiem wyjdzie nam liczba, no bo pierwiastek z 16 to jest czwórka, tak? Więc przed pierwiastek jako liczba wyjdzie sobie ta czwórka, a pierwiastek z 3 tutaj ta trójka pod pierwiastkiem zostanie, no bo z trójki nie wyciągniemy liczby. Więc pierwiastek z 48 włączymy czynnik przed pierwiastek, to to jest 4 pierwiastka z 3. Więc tu jest właśnie ważne, żeby sobie patrzeć, czy ta liczba się dzieli na którąś z tych, bo jak zapiszemy jakąś liczbę jako iloczyn z którąś z tych liczb, to zawsze tak będzie, że z jednej nam wyjdzie liczba. I właśnie o to chodzi, bo tu nie o to chodzi, żeby zapisać iloczyn powiedzmy jako 3 razy 7, bo ani z trójki, ani z siódemki nie wyciągniemy pierwiastka, więc wtedy nic by się nie dało z tym zrobić. Więc o to chodzi, że jedna z tych liczb tutaj w tym iloczynie musi być taką, że da się z niej liczbę wyciągnąć, dlatego patrzymy właśnie, czy ta liczba się dzieli na którąś z tych. Takie jeszcze przykłady pokażę na innych. Myślę, że bardziej będzie to wszystko jasne, jak przerobicie sobie większą ilość tych przykładów z poziomu B.
No i kolejny sposób, drugi, to jest taki, że rozkładamy liczbę pod pierwiastkiem na czynniki pierwsze. Tutaj musimy sobie przypomnieć, co to są liczby pierwsze. Liczby pierwsze to są takie, które się dzielą tylko przez siebie i przez 1. Pierwszą liczbą pierwszą jest 2, kolejna to 3, bo 3 się dzieli tylko na 3 i na 1. Później mamy 5, więc jak rozkładamy liczbę na czynniki, to patrzymy, czy ona się dzieli na 2, potem czy na 3 i tak dalej. Zawsze zaczynamy od tej najmniejszej, czyli 48 dzieli się na 2, no tak, więc piszemy, że dzieli się na 2 i tu wpisujemy wynik, że to jest 24. Potem ta kolejna też patrzymy znowu, czy się dzieli na 2, no tak, i piszemy wynik. 12 też się dzieli na 2 i piszemy wynik. 6 czy się dzieli na 2, tak, i piszemy wynik 3. I potem 3 jak się nie dzieli na 2, to patrzymy właśnie na kolejną pierwszą, czy się dzieli na 3. No tak, więc dzielimy na 3 i tu piszemy wynik 1. I taki rozkład na czynniki, jak tak rozpiszemy, no to wtedy wiemy, że ta liczba 48 to jest iloczyn tych wszystkich liczb. I jak rozkładamy, jak wyciągamy czynnik przed pierwiastek, to zawsze tą liczbę zapisujemy w postaci takiej, że te liczby, jako ten iloczyn, to szukamy tutaj takich par liczb. Mamy tutaj tak 2 do kwadratu i tu mamy 2 do kwadratu. Dlatego tą liczbę możemy zapisać jako to 48, jako 2 do kwadratu razy 2 do kwadratu razy 3. I jeżeli wyłączamy czynnik przed pierwiastek w pierwiastku drugiego stopnia, to zawsze szukamy tutaj właśnie par takich liczb. Dlatego zapisujemy w ten sposób tą liczbę 48 i teraz taki zapis tej liczby dajemy pod pierwiastek. No i teraz zobaczcie, jak ładnie nam tutaj wyjdzie, bo wiemy, że jak mamy 2 do kwadratu, to jak damy tą liczbę przed pierwiastkiem, to się tego kwadratu pozbędziemy, tak? Czyli to będzie po prostu 2 przed pierwiastkiem. Tak samo tutaj z 2 do kwadratu kolejnego też nam wyjdzie 2. No bo to są dwie czwórki. Z dwóch czwórek można dwie dwójki wyciągnąć przed pierwiastek. I tu jest ważne, że jak wyjdzie nam więcej liczb przed pierwiastek, to one się ze sobą mnożą. Czyli tu będzie 2 razy 2 przed pierwiastkiem, czyli 4 i pod pierwiastkiem zostanie nam ta trójka. Czyli tym sposobem możemy zrobić rozkładem na czynniki też wyciągnąć czynnik przed pierwiastek, albo możemy zrobić tym sposobem po lewej stronie. Myślę, że ten sposób po lewej stronie jest na pewno dużo szybszy i łatwiejszy i zawsze polecam jednak ten sposób po lewej. Jeżeli są małe liczby, to wydaje mi się, że całkiem tak bez sensu jest troszeczkę rozwiązywać tym sposobem po prawej stronie, bo jest dużo więcej pracy jednak i zabawy z tym wyciąganiem na czynniki, bo tutaj przy niektórych liczbach widać właściwie od razu, ile to wychodzi. No ale jak są duże liczby, to ten sposób bardzo ułatwia ten po prawej, więc najlepiej umieć i jednym, i drugim i sobie dobierać w zależności od sytuacji, którym sposobem rozwiązujecie. Kolejne przykłady to bonus dla osób wspierających kanał.
Jeżeli macie ochotę na dostęp do pozostałych rozwiązań, do zadań z podręcznika, z ćwiczeń, to zapraszam do wspierania kanału. Pamiętajcie, że gdybyście chcieli wspierać kanał, chcielibyście mieć dostęp do jakichś zadań, których jeszcze nie ma na playlistach, to zapraszam do kontaktu. Wystarczy zgłosić mi wcześniej, że potrzebujecie jakieś zadania, że są Wam potrzebne, to na pewno będę nagrywała je w pierwszej kolejności.